Wiem na 100%, że polecałam Wam już tą książkę, ale tak mi dzisiaj wpadła tradycyjnie w ręce. Łukasz Pietraszkiewicz, Na szlaku zwykłych ludzi. Kochani, Łukasz pisze przepiękne książki i człowiek się tak wczuwa w te książki, że czytając je, zdajesz sobie tak, jakbyś tam był, przeżywał to razem z nim. Autor zabiera czytelnika w niezwykłą podróż. Droga świętego Jakuba, podczas której dzieli się swoimi wspomnieniami z okresu dzieciństwa i burzliwej dorosłości. Kochani, warto przeczytać naprawdę tą książkę. Jest przepiękna, przepięknie napisana. Kolejny dzień, drugi Kai. Obudziły mnie złote promienie sączące się przez okno. Nowy dzień oznaczał długie wędrowanie przez surowe pustkowie gór Serra do Castella i Monte Aro. Wypełniało mnie oczekiwanie na rozległe panoramy i nieskarżącą przyrodę. Tak scenografia stwarzała doskonale warunki do refleksji przed ostatecznym końcem podróży. Włożyłem wysłużone sandały, które musiałem przywiązać gumką do włosów Leny, bo po tylu kilometrach zaczęły się rozpadać. Uświadomiłem sobie, że zaraz minie miesiąc, odkąd wyruszyłem w drogę. Poczułem ostre ukłucie tęsknoty za domem, ukochanymi twarzami Santiago. Pozostało mnie z pragnieniem dalszej wędrówki, ale im bardziej zbliżałem się do zmaganych wiatrem klifów, tym mocniej tęskniłem za domem. Kiedy we troje przecieraliśmy szlaki górskich grzbietów, moje myśli wędrowały do tego, co czekało na mnie w Wielkiej Brytanii, do mojego przytulnego mieszkania z piętrzącymi się wszędzie książkami, do zarośniętego ogrodu, wzmagających w uprawie róż i drzewa, na którym pniu zaznaczyłem wzrost dzieci w dniu ich urodzin. Uśmiechałem się, zdając sobie sprawę, że cała wędrówka odkryła to, co ważne. Stare nawyki były nieistotne. Przez większość pielgrzymki czułem rozczarowanie. Wierzyłem, że Camino magicznie uwolni mnie od duchów przeszłości. Jednak one wciąż mnie prześladowały. Każdy krok zdawał walkę nie tylko z fizycznym zmęczeniem, ale z ciężarem wspomnień i żalów, których nie potrafiłem się pozbyć. Jednakże w miarę upływu kilometrów dzielących mnie od Santiago zacząłem dostrzegać subtelną zmianę. Camino nie uwolniło mnie od przeszłości w sposób, jakiego oczekiwałem. Zamiast tego zmusiło mnie do konfrontacji z nią. Powoli, dzień po dniu, szlak oddzierał mnie z kolejnych warstw fałszywych przekonań.
Przestałem się oszukiwać. To było bolesne, ale konieczne oczyszczenie. Dotarło do mnie, że moja odżywiona łaskami Camino dusza tęskni teraz za tym, by skonfrontować się z prawdziwym, codziennym życiem i że nie powinienem się przedłużać tego swojego oderwanego od rzeczywistości. Znalazłem to, co zgubiłem i straciłem to, czego nie potrzebowałem. Kochani, Łukasz pisze naprawdę przepiękne książki. Przeczytacie jedną, zaczniecie czytać następne. Na Camino nie brakuje jednak radości, śpiewu, muzyki, lokalnych przysmaków i zabawnych anegdot. Pielgrzymki doświadczone po drodze, wiele małych cudów, nieoczekiwanych aktów życzliwości, zadziwiających zbiegów okoliczności i momentów olśnienia, które zmieniają jak perspektywę i ogląd świata. Kochani, naprawdę warto i myślę, że sami sobie zrobicie przemyślenia, jeżeli to przeczytacie. Polecam. Łukasz Pietraszkiewicz, Na szlaku zwykłych ludzi.